Siema! Dzisiaj gramy w bierki. Tutaj są wszystkie rozłożone i gramy.
Nie zapominajcie o mnie, ja jestem Sebal i będę grał.
Tylko...
Wiesz.
A tak. Tutaj DJ Seball.
Siema.
Zaczynam pierwsza.
Aha, dobra.
Ja trzeci, bo ja jestem najstarszy.
Tutaj masz...
Mogę zacząć. Zaczynam. Cicho.
Tak, z perspektywy Adriana, bo Adrian to też kręci, nawet się nie przywitał, kurde.
Siema.
No, to z perspektywy Adriana też będzie mi.
Przestań skakać, no. Wylazę możemy.
Kurwa, nie drzyj się przed mikrofonem.
Pora, lubi. No to zobaczę mnie, no. A mamy się bawić, to się bawmy, ale nie, że on będzie jej walił konia, a nie kurde.
Ej, ja nie walę sobie konia.
Cicho.
Tak.
Ty walisz głowę. Nie.
Pa jaka hakerka.
Kiedy ja zacznę? Ruszyłam.
Ruszyłam. Dziękuję.
Teraz kto?
No.
Jeszcze Adrian.
Teraz... <laughs> Dobra, Adrian, zaczynaj!
To nie lubi się przed kamerą.
No to kurde...
Ruszyłeś. Nie, nie ruszył. Nie mogę.
To jeszcze Adrian gra?
Ruszyłeś. Wypadł.
Dobra, teraz Sebal.
Mam pływaka. Tylko nie na paznokcie, dobra?
Mam patyk. Wszystkich pozabijam.
Przecież obraz i tak będzie przycięty u mnie, więc to się nie przejmuj.
Dobra, ruszyłeś. Wypadł. Kamil.
Nie!
Dobra, teraz ja.
Chyba na clean.
Dobra, dobra, jak zwał, tak zwał. Ruszyłem czy nie?
Nie. Nie, też nie.
I chyba teraz ruszę.
Ruszyłeś. Wypadł.
Dobra, tylko tutaj to jest stąd, to ja zabieram.
Wątpił. Dobra. Teraz ja.
A.
Cicho. Cicho, bo mnie nie skoncentruj to się. Cicho, panowie i panowie.
Dziwne. Ty jakby się smażyły burgery.
Hamburgery, ja
Ja nic nie czuję.
Nie.
Tylko trochę gorąco mi. Muszę się rozepnąć.
Tak.
Ja muszę się rozebrać, bo Maga.
Nie.
Sobie się tak nie
Nie ruszyłam.
<laughs> No, kurde, ja się muszę aż rozebrać całkowicie z tego blazera.
Ruszyłam. Ruszyłam. Teraz Adek.
No. No nie. Tak. Ja nic nie będę ścisnął ani robił cenzur, więc jakby to moja matka tylko gościnnie.
No.
Jako audiolog.
Ruszyłeś. Sama.
Dobra. Tym razem moimi widłami od diabła.
No dobra, graj.
Kupione od diabła.
Ja chyba przegram.
Ruszyłeś, wypadł.
<laughs>
Kurwa, co za
Dzięki, ułatwiłeś mi zadanie.
Kamil.
Kamień.
Ja nazwę mój odcinek Matka wkracza. Tak.
Nie, lepiej. Bo tam to
Nie, zrobię wersję rap.
Ruszyłeś.
Kurde.
Pierdala.
Czekaj, tak, zmienię.
Teraz ja. Cicho. Teraz ja.
Zrobię z mojej starej rapera.
Tak, spróbuj tylko.
Chyba lubię taką piosenkę.
To ja jej to pokażę. Nie, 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 za wulgarna.
Tam. Nawet niezłe.
Cicho.
Oj, będziesz dużo cenzurował.
Nie, ja nie będę cenzurował.
Ale ja będę cenzurował.
A no tak, ja nie kręcę tego filmu.
Więc H, W, C,
Anita, bo mi wszystkie serce.
H, W, D, P.
Krystian, prosił cię tu coś o zdanie.
Tak.
Ty jesteś gościnny.
Jeszcze nie.
Ale ty masz postać, Adrian. Ale hakerka!
Pewnie wpisałem sobie cheata na zamrożenie tych bierek.
Zero paru.
Ruszyłam.
Ha, no teraz to tak. Dobra, Adrian, wkraczaj.
Ruszy. Ruszy. Ruszy.
Dobra.
No i niestety Sebald przejmuje dowodzenie.
Masz. I ruszysz.
Ej, bo zasłaniasz.
Ale kurde.
Ruszyłeś?
Nie ruszyłem.
No.
No dobra, wszystkie wypierdalaj.
Nie, wygrałem.
Teraz każdy liczy. Od Sebastiana pierwszego liczymy. On musi policzyć, ile on ma bierek. Szybko.
6.
6 bierek Sebalu. Adek.
3.
5 bierek, już wystarczy tego liczenia.
Dobra, chciałem trochę
5 bierek, Asyk mo!
A ja 7.
A ja nie wiem jeszcze, ale policzę.
Ty też masz diabła! Ty też masz diabła?
12 bierek! Rekord cały pobiłam.
Ty też masz...
Kocham was, ludziska. Widzicie, jaka ja jestem ekstra w bierkach.
A pokazać swoją twarz czy nie?
Ale nie!
Nie dziękuję.
Tak też myślałem.
A ja pokażę ci ją.
To moje bierki.
Co chce na YouTube gościnnie?
To uszy?
A nie!
Ja nie.
Dobra, jeżeli będzie co najmniej 10 lajków, pokażę swoją twarz.
Dobra.
Końcowa piosenka!
Kończymy?
No. Albo jeszcze raz zrobimy.
Jeszcze raz? To kurde ten.
Daj mi
Sporo do montowania, kurde, nie sądzicie?
bierki, daj mi bierki.
Nie!
Ale
Ale wiele cenzury, bo ja będę
Ej,
nie, ale teraz to ja utrudnię sprawę.
wyzywał.
Kurwa, którędy?
Ja ale kinory.
Proszę?
<laughs> O kurde, no to może ja...
O, ja teraz pierwsza, ja pierwsza, albo nie, Kamil niech pierwszy.
Dobra.
Kto drugi?
Ruszyłeś wypad. Ty.
Ja drugi?
Tylko że mi prosto w kamerę żeś wlazł.
Już ruszył, teraz ty. I później ja.
Ja mam tak sam patyk. Tylko nie.
A patrz, kameruję twój telefon. Twój smartfon.
a?
Nie kameruj mi paznokty. Dopiero po stylizacji umycia jej.
Ruszyłeś?
Ty tak.
Uważaj, bo je nakręcę.
Nie, proszę. To mama mnie pomalowane, to co?
Ruszyłeś wypad.
Oj, ja to przyznałem.
No.
Może i wygram.
Przyznałeś się i to na YouTube.
Jeden.
Nie, nie kręć tego.
Ludzie, zamknij kamery.
Kurwa, którędy, gnojki jedne paskudny.
Co za ryja geju. Zasrany.
To, nasz stary się odezwał. To cała rodzina będzie w internecie.
Tylko głosy całej rodziny.
Oła.
Na całe szczęście, bo to by...
A może zrobię fotkę?
Na...
Dobra.
A może opiszę! Kiedy moja kolej?
No, teraz to jest Kamila, kolej później twoja.
Ej, zrobię fotkę na Allegro.
Ej, ty geju, ja miałem tu zebrać.
Ruszyłem!
Ruszyłeś! Ruszyłeś, wypad. Trzeba. Ruszysz. No ruszyłeś, no nie ma co się gadać.
Dobra.
Na łopatę.
Ej, zostaw. Tak.
Dobra, łopatę mam. Zobaczmy.
Proszę.
Ty, Adrian, wiesz może, u ciebie jest może pokazane ile ten
To ja mam.
Trwa?
trwa?
10 minut i ileś tam sekund.
Wow, no to ja kurde nagrywam aż tyle. On oszukał, ja tam widziałem zresztą, no.
Nie puszczę.
No to ten jest zaraz.
Muszę
Kurwa!
Twoja kolej!
Szukałeś, no.
A tak, moja.
Wszystkie odbieram.
Ej!
Hej!
Sama oszukujesz.
Ty oszukuj. Ten balek jeden.
Dobrze to nie pokazałem.
Ruszą!
Okej.
Hej. To jest właśnie atak.
Adrian wytnie ten moment, bo może.
No mogę.
Ruszą!
No niestety ruszyłem, bo...
Dobra, też podpuszczę. Ty.
Chwila! Podpuszczam, że z tym sobie dam radę.
Dobra.
Ej!
Panie geniuszu.
Ja tylko liczyłam.
Nie ruszyłem.
Ruszyłeś.
Nie. Bo wy tylko oszukujecie mnie. Teraz czubatą końcówką penisa. Szybko.
No!
Nie kamerujesz mi paznokci?
No postaram się. Bo po przycięciu obrazu to ja nie wiem jak będzie.
A jak będzie widać mi paznokcie, to wiesz co? To zrób czarne. Dobra?
Co ty myślisz, że ja będę robił efekty specjalne?
Ruszyłeś! Jeden.
Ej, złodziejka.
Ja, dziękuję.
No ja mam strasznie malutko. 2, 3, 5.
5. 5. Remis.
10.
Tak, pokaż.
Tak.
Nie 10, patrz.
No 10.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobra, 10. 2, 4, 6, 8, 10.
Patrz, no.
10. Kurde, każdy ma po 10.
I po 5. To masz 5 i on ma też 5.
No to
Tyle razem jest 30 bierków.
No.
To jesteśmy...
No to kurde, kończymy tą balangę.
No.
To kurwa końcowa piosenka!
A musiałeś.
Tak, tak. Ty żeś Katy Perry puścił.
Tak kurwa.
nie. Ja nagram co innego.
Zaraz, czyli nie będzie z perspektywy twojej.
Nie.
No, nie podstawi mi telefonu.
Au.
A ja tańczę do tej piosenki!
Dobra.
Jeśli widzowie będą chcieli, to jutro możemy powtórzyć to. Albo pojutrze, bo zależy, ile będzie głosów. Dobra.